Siemacie. W dzisiejszym odcinku SouthPark zobaczymy, co tam się dzieje dalej. O.
Dude, that was awesome, new kid. Attention all Coon friends, report to the Coon Lair. We know now what the Freedom Pals know. All Coon friends to the Coon Lair. Great work, Buttlord.
Mm, Okej, to potem pójdziemy, natomiast chciałem zobaczyć ten, walkę z tymi rodzynkami jeszcze raz, bo jest szansa teraz się... O.
<laughs> It is I, Professor Chaos. Um, I have kind of a problem, new kid.
Mm.
You know all those immigrant minions I hired? Well, I sort of can't pay them now because, you know, you kind of followed my plans, and so I didn't get paid, and, uh, well, I had some pretty pissed off minions. Can you meet me at the bank? I'd really appreciate it.
Aha.
Chaos out!
Dziwnie dodatkowe rzeczy się dzieją teraz. Okej, tu jeszcze nie możemy być. Tu nie musimy być.
Table for one?
Tak, table. Zaraz was pokonam, tylko że u was w lokalu. Zostaw mnie. O.
Oh my god, are you really just walking away?
I'm walking away? Tak, dokładnie tak. Idę. Dobra.
Come on, this is our chance.
No, dobra, rozpieprzymy je. Drugie podejście.
Hi, welcome to Raisins Hun. Just want to be today. That's the kid! That's the kid who beat up Portia and Mercedes!
Haha, that's right.
Dobra, nie będziemy tego słuchać, bo już kiedyś słuchaliśmy.
This kid is here to take back my father's credit.
Dobra. Weźmiemy sobie... A, nie mogę zmienić. Nie, mogę czy nie mogę? A, dobra.
You know, all the other customers are such losers, but you seem totally cool.
Wow, really?
Absolutely, sweetie.
No nie mogę zatrzymać.
Have you guys met my main squeeze? Don't you dare lay a hand on her! That didn't take long.
Kurde.
Order up, cuties!
Nie, no kurde, no. Kyr.
Look, go find your own soulmates.
A! Zmieniłem wygląd swojej postaci.
Go nuts, new kid.
O, to... Potężnie.
Ow!
Hey, hey, why don't you leave these ladies alone, huh, kid?
No. Zostaw mnie spokoju. Właśnie, zmieniłem wygląd postaci trochę, żeby się troszkę odróżnić.
Quit bothering the girls.
O, mamy więcej energii, tak? Dobra, zaatakujmy go, bo to on jest naj, naj, największy.
And here I always thought kites were lame. Happy to change your mind, Super Craig. Who says I changed my mind?
Kurde. Tak, teraz?
If I hit Mosquito to break the charm, he'll probably die anyway.
No nie chcę go uderzyć. Ale muszę.
Pegasus Puncheroo.
Ah.
If only you put as much effort into your costume as you did that move. Look, dude, you're lucky I even showed up.
Okej. Ona chyba teraz odpadnie.
Here for an ass kicking?
Nie, nie dam, nie mogę tak szybko przegrać. Chcę się jego odpuścić.
Up.
Nice time tinkering, butthole.
Dobra.
Now, who ordered the old-fashioned beating? Cold as hell?
Kyr! I tak go pokonał, jest.
Bummer.
Lipa. Dobra, po tobie? Tak, dobra.
Fuck him up, new kid.
Nie mogę ten. Okej, no dobra, ten zaatakujemy. Ach, idealnie weszło.
Hey, my hair is extremely flammable, okay?
Oh, damn it!
Dobra, mamy jeszcze siłę mak maksymalną. Dobrze, krak jeszcze nie był.
Feeling kind of wrathy right now, I won't lie.
No tam jest ma sobie tą słabą tą moc. Czekaj. Yy. Może uzdrowimy szybki ciasteczek.
Somebody wake me when it's my turn.
Mm, żadnego żadnego efektu stresu, nie. Przypadek jakoś. O.
A kite just saved your life.
Przyda nam się.
I saw my mom. She told me to kick your asses.
Okej, ma mało bardzo energii. Żeby go teraz go nie zaatakowała, no.
Good to go, and so is my bug jar.
Dobra, może ją załatwię w ten sposób.
Fresh blood.
Ow!
Nice work.
Ach, prawie padłem.
Now excuse me while I go throw up. Here I go.
Nie mogę. To mi przeszkadza. Kurde, no. Dobra, muszę to zrobić.
Got something for you.
Ugh! I'm gonna bounce you so hard.
Everybody good here? Great.
Uh-oh.
You're gonna feel that one when your balls drop, sweetie.
Kurde, no.
Yeah, I saw that coming. Give him hell, douchebag!
Nice.
Ugh!
That's going to leave some scars.
No i teraz będzie niewidoczny. Co teraz?
I'll handle these little pervs.
O, gites. Niby mam tą specjalną moc, ale... No dobra, już z latawcem. Nie pamiętam, dawno nim walczyłem. O kurde, ja chyba nigdy nie używałem jego mocy.
Ugh! Real cute, you little shits.
Nice. To było fajne.
Whoa, people are still alive down here? Oh, am I up?
osiemdziesiąt dwa. Teraz załatwimy go.
Mega Pump Push! Freedom Pals win again.
Genialne, dobra, zostały wszystko rodzynki.
Or whatever.
Okay, girls, let's F these a-holes in their beeholes.
Big ol'.
Ew! After we beat you guys up, do you want to buy a Raisins calendar?
Oh, God, no.
Nie no. Kurde.
Ow! You cuties are such meanies!
Nice.
Oh, I'm up? Okay. Enjoy.
A, przesunąłem. No dobra, to to nie jest.
You deserve this. Just enjoy it.
Jeszcze uleczyła. Nie.
No turd for you, shithead.
Nie, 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 nie.
Hey, cuties! I hope you're having a good time. Actually, I don't care.
Może sobie weźmiemy jeszcze nowego Jerego. Albo to. Yy, tylko zabiję mojego też. Nie mamy tego Jezusa. Czy tego nie Jezusa, tylko tego drugiego. Dobra, weźmiemy to, bo tego dużo. Przydadzą się pomocy jakieś.
It's coming right for us.
Szkoda, że też i tego naszego. Nice, to było mega dobre.
Okay, that was pretty badass.
Dokładnie. Mm.
I'm so glad you guys are here.
Dobra, ta ma ile? dwieście. Dobra, chyba to zrobię, bo tutaj czy ja zaatakuję obydwie? To ma chyba więcej energii.
You'd better quit throwing shade.
Teraz zniknę przynajmniej. No to powinien teraz odpaść.
I'm gonna show you how we- Oh my god, this bleeding thing is so annoying!
Bardzo mocny atak mamy.
Yeah!
Have you tried our double whammy wings?
Został mi tylko jeszcze Craig, tak?
Okay, here we go.
No to, to, to sama wypadnie.
Mega fist punch.
Nice. Nice, dobra. Zostaje jeszcze ta. A nie mogę tej zaatakować już. Tej zostało mało życia. To się ta sama odpadnie. Też sama odpadnie. A nie, ta nie ma krwawienia. Dobra, to tą. Dobra, i została jeszcze tylko z jednej tam to pewnie teraz dołączy.
I'm gonna whoop you like my- I'm literally bleeding to death!
Okej. Ile zostało jej? No, zaatakuję, no.
Oh my god, this is literally the worst thing that's happened to anyone ever!
Nieźle. Jeszcze tamta? Koniec?
Well, I guess it's just you and me now, bitches. Oh wait, I brought a friend.
I'm not hitting on you.
A, zapomniałem, że ona tutaj.
Hey guys, are we having fun yet?
O kur... Kurde, mnie teraz. Nie. Nie, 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 nie.
Yeah! Ugh, that's bullshit.
Nie.
Dangerous curves ahead, boys.
Nie. Czy ja dam radę w takim razie? Dawaj ją silką.
Ah.
Kurde, zapomniałem, że jest tak gruba to będzie.
That's no way to treat a lady.
Mogę użyć mu... A, jest mam krwawienie, nie, dobrze.
So what can I get you?
Dobra. Nie, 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 kurde no. Nie. Za dużo życia mi zabierze.
Huh? Prick.
Muszę tego wezwać.
I literally eat kids like you for
Nie. Nie pozwolę na to.
breakfast.
Turn's canceled, dipshit.
Dobra, ja mogę się jakoś teraz od, jakoś uleczyć. dwadzieścia. dwieście. Energia.
Boom!
Muszę, bo...
I was kinda hungry.
Dobra. Kurde, krwawienia. Mm.
Go fuck yourself.
Dam radę jakoś teraz? Bo już mogę teraz, nie? Zniknę chyba. Ale tutaj by krwawienie miał chociaż. Nie mogę jakoś odleczyć, jakoś... Czy stworzyć teraz tego nie mogę, nie? Nie tylko krwawienie wolę. Chociaż ten jak zniknie, to nie będę widziałem. Dobra, trudno, zobaczymy.
Sorry, not interested.
Niewidzialność, dobra, czy będę takiego krega.
More love with me, boys.
Okej. Okay. Ile to zostało? dwieście. Mm. Mogę też będzie taką. Dobra, chyba muszę po prostu tak zagrać.
That's how you bring the pain.
Dobra, teraz skraczę tutaj, żeby się zablokować. Ach, nie zablokuj, ale dobra. Przynajmniej zniszczę tą. Dobra, padła.
You're lucky I can't do shit right now.
Nie!
Sorry it didn't work out between us.
Przegraliśmy?
Good, I really need to drop a deuce.
Nie! Fuck. No nie, no.
You're dead.
Jeszcze raz. Kurde, no to było blisko. Jeszcze raz. Muszę to pokonać.
Hi, welcome to Raisins, hun. Just want to be today.
Dobra.
Haha, that's right!
Mam nadzieję, że mogę zmienić te, post te postacie. Wprowadź zmiany. Nie mogę wprowadzić zmian. Muszę walczyć z tymi.
You know, all the other customers are such losers, but you seem totally cool.
Wow, really?
Kurde, no ja nie mogę.
Absolutely, sweetie.
Have you guys met my main squeeze? Don't you dare lay a hand on her! That didn't take long.
Fuck.
Order up, cuties!
Nie no. To... Mogę zrobić tak, jak nas nie obrzydzi. Hmm.
Dawaj ruszaj dupę.
That's a powerful state.
Okej.
You're up, Ass Blaster!
Okej, to też załatwi szybko.
Ow!
Yeah, I saw that coming.
Może tym razem się uda. Dobra, szybko poszło.
I'll handle these little pervs.
Pew pew!
Uh,
Dobra.
Excellent stare tactics, human kite.
It's my fucking turn, yeah.
Kregiem.
I am out of fucks to give.
Tak, trzeba szybko, bo szybko się pozbyć.
Kaboom! Ow, knock them into the bleachers.
Teraz ten. Dobra.
I'm gonna show you how we put the double whammy in our double whammy wings.
Brzydzenie.
Fresh blood.
Nice, ładnie.
ugh.
Nice work. Now excuse me while I go throw up. Go nuts, new kid.
To. Pięknie. Dobra. Został tylko ten duży.
Quit bothering the girls.
Uh-oh. Dude, why? What do you have against mosquitoes?
Oh, I'm up? Okay.
Chyba tak, chyba załatwimy go. A potem użyjemy...
I love when you sear them like that. Seals in the juices.
All right, my turn.
Nie mam jak zaatakować.
I'm gonna compromise somebody's immune system.
Po nim, dobra.
Nika Rush.
Whatevs. Who wants to see a movie?
Zipy. Dobra, teraz wejdą one.
Okay, girls, let's F these a-holes in their b-holes.
No, to sam ruch.
Ew! I'm so glad you guys are here.
Kurde, no. Eee, to teraz.
Take this, cutie.
Fuck him up, new kid!
Czekaj. O, ale mam to. Zabije mi tamtego. Tu. Dobra, no trudno, musimy go poświęcić. Może go wyczuła drodze.
That's going to leave some scars. Check your watch, crime. It's kite time!
What does that even mean?
No to jest pole swojego, bo mój ma mniej energii.
Never fear, kite's here!
Dobra, ochrona.
It is I, Super Craig. Omega Crush Extra.
Jebiemy.
You cuties are such meanies!
Teraz zaatakujemy od razu tą, tą niunię potem. Od razu grubo na koniec będę atakował.
Here for an ass kicking? I'll put that order right in now.
Ugh, go fuck yourself.
Dobra. Teraz nie mieć uderzenia trzech, tak? Czyli tak, uleczę go.
Dlaczego, żeby był?
I saw my mom. She told me to kick your asses.
Dobra, nim trzeba się wycofać na, na koniec.
Huh. Who to infect?
Okej.
Yeah.
Okej, teraz chyba będę miał latawca, tak? Czy Grega?
Feel the wrath of human kite.
S. Dobra, po nim.
Freedom Pals win again. Or whatever.
Teraz wejdą te dwie.
Well, I guess it's just you and me now, bitches. Oh, wait, I brought a friend.
I'm not hitting on you.
I'm gonna whoop you like my
Nie damy.
mama did.
Nie mogę uderzyć.
Did Butthole just do something?
Nic nie mogę zrobić. Jestem w takiej pozycji, że nie mogę nic zrobić w ogóle.
Give him hell, douchebag.
Now my feet are really sweaty.
Prepare for the incredibly annoying sound of my buzzing.
Dwie zaatakuję na raz? Dobra.
Nine and dash.
That's no way to treat a lady.
Okej, to zmieniliśmy pozycję, dobrze.
Dangerous curves ahead, boys.
O kurde. Jebnie to jest.
That sucks for you, new kid.
Ach, ale ochronę chyba na razie zabrała tylko mi. Teraz latawiec? To małą trzeba.
Time to shoot the lasers.
Tak, bo tego trzeba po prostu leczyć daje.
Don't worry, I got you covered.
Dobra, ochronę ma. To jest krek?
Now, who ordered the old-fashioned beating? Cold as hell?
Kurde, mimo wszystko jego. Yes.
If I hit Mosquito to break the charm, he'll probably die anyway.
Kurczę, nie mogę znowu nikogo uderzyć, no bo jestem w takiej pozycji. A to mogę zrobić? Nie, kurde. Chyba że wezwałbym tego na nią. Albo szczynowego Jerego. Wezwę szczynowego Jerego.
For Valhalla!
Oh, no.
Dobra, weźmy mi tak pokonać.
Bombs away!
Dobra. Trochę tu je. Dobra. O, idealnie. No teraz już muszę wygrać. Mam teoretycznie czterech w pełni siły.
Hey, hey, why don't you leave these ladies alone, huh, kid?
Nice. Dobra, to podwójne tak. Oj.
Oh, you're just jealous of my whirlwind romance.
Dobra, ale to gruba została tylko.
More in love with me, boys. I'm gonna eat you up.
No, kurde, zapomniałem.
Sorry it didn't work out between us.
Dobra, Craig Tresek. Ile zostało życia?
It's Craig time. I mean, super Craig time.
O, dobra. Zbarają.
I've had it with this shit.
Hooray, lemon bars for everyone.
Nice. Jest, super, udało się.
Here it is. Now my dad isn't gonna bust my ass. I gotta get this back to his dresser.
Super.
New kid, you're the best.
Gites. Czy teraz będę musiał zrobić z nimi zdjęcia?
Nuh-uh, kid. I only follow cyborg superheroes. It's my thing.
Aha, czyli musiałbym mieć zdolność.
Yeah, I only selfie with Karate Kid superheroes who tip well.
Sorry, I only follow psychic superheroes.
Sorry, I'm only into brutalist superheroes.
A ja w przypadku nie mam tych wszystkich umiejętności.
Ew, yeah, you have to buy a selfie pass, sorry.
My mom told me it was too nice out to mope around inside.
Selfie pass.
That was three A M this morning.
trzy dolarów. Przepustka do selfie. Aha.
Woohoo, great choice.
Co tu jeszcze można dać? To wygląda nieźle.
Oh my god, I was just about to suggest you get that. Ooh, you have a golden ticket for a selfie with Mercedes.
Okej. Nice.
Woohoo! Later, sweetie. Come back soon, okay? Yeah, I only selfie with Karate Kid superheroes who tip well.
Ale to... To może sam będę mógł.
All right, you paid for it.
Lexus. Ale dobra, i z kim jeszcze? Tam jest jakaś inna?
Best money you ever spent, hon.
<laughs> Yeah, selfies are gay. <laughs> Yeah, let's do it. <laughs>
Z kim chyba już mam. To nie jest to selfie.
I'm only gay for speedster heroes, sorry.
Mm. Tu nie mogę jakoś wejść. O, tu mogę jakoś wejść. O, tu już byłem. But tipper. Gross smell. No dobra, a
Oh, you're an assassin archetype? Let's do it!
Francis.
Cool!
Okej, jak tam się dostać do tamtej?
Me and the assassins, chillin'.
To nie wiem w sumie. Hmm. Przecież zdobyłem. Zdobyłem przecież.
Yeah, I only selfie with Karate Kid superheroes who tip well.
The Raisins girls won't care about your celebrity, Vigilante. They keep it real. Sorry, I only follow psychic superheroes.
Sorry, I'm only into brutalist superheroes.
Kurde, nie wiem.
Are you seriously trying to strike up a conversation with me right now?
Sorry, I'm only into brutalist superheroes.
Yeah, I only selfie with Karate Kid superheroes who tip well.
Hmm.
Are you seriously trying to strike up a conversation with me right now?
No tak.
Oh, sorry, I only follow elementalist superheroes.
Co to znaczy? Dobra, wyjdźmy stąd, zobaczymy ten artefakt nowy. Co dostałem? Gdzie go mogę użyć przede wszystkim? Hmm. Totalnie go nie widzę znowu zresztą. O, tu jest. Super moc dodatkowa. Tworzenie. Potrzebuję kleju.
Oh my god, I feel so empowered going after those meanies.
Ja z nim zawalczę w sumie.
Ew!
Dobra. Czyli w dzisiejszym odcinku tylko będziemy walczyć z rodzynkami.
Minions assemble!
Teraz powinien być dużo mocniejszy.
Mm, I like the way you make chaos.
After we beat you guys up, do you want to buy a Raisins calendar?
Run for your storm shelters! Time to chill out!
Dobra, żyją.
Adjusting tougher climate controls.
So what can I get you?
Hey, you leave him alone!
Don't anyone dare post a pic of me on Coonstagram right now.
Mhm. Dobra, to też jest słaba.
Everybody good here? Great.
Nie dam się. Nie dam się tym razem. Będę ich walił teraz. Dobra, dawaj. No dawaj, rusz dupę do, do dołu, no.
Jeez, what you do to them, butthole?
Szach, no.
Hey cuties, I hope you're having a good time.
Nice.
Actually, I don't care.
O, potężnie. Dawaj ją.
Ooh, are you sure you're not radioactive, Professor? Nope.
Dobra, uderzę.
Tupper tornado! Yeah, we got this, you guys!
Dobra, tamto chyba sama umrze. Yy, mogę, możemy tą albo tamtą. Tą wolę. No to już jest osłabione.
Ow!
Gee whiz, that must have hurt bad.
I'm so sick of being cold all the time.
There's a storm coming!
O, genialnie.
Nap time!
Another one down!
Hey guys, are we having fun yet?
Zostaje ostatnia. Dobra.
Ah!
Ile tam, no, po niej, no.
Nice teamwork, Super Cows!
No już koniec. Szybko pokonane zostało. Gites. Yy, dobra, tu jest bank. Szkoła. Są te koty. A wydaje mi się, że te wszystkie inne rzeczy zrobimy już w kolejnym odcinku. Także dzięki, że byliście i do usłyszenia. Cześć.